Witam Państwa w 99. numerze Politycznych Idoli. W poprzednim odcinku, tak urwanym lub nieurwanym, podkreśliłem, że nie ma wielu polityków nawiązujących do prawdziwych politycznych idoli, nie tych fejkowanych i łże idoli, o których często tutaj rozmawiamy, tylko prawdziwych politycznych idoli, prawdziwych, charyzmatycznych przywódcach, których wiedza była tak duża, że dzisiaj brakuje nam takich. Brakuje i to niestety nie jest do uzupełnienia. Kilku charyzmatycznych dzisiaj przy dużej ilości II Rzeczpospolitej, 130 kilku projektach samolotów, mini działach, różnych rzeczach, które były, a już nie wrócą. Więc nie ma co płakać nad rozlanym mlekiem. Ale mówiłem, fatal mistake Ukrainian politics. Tak, szanowni państwo, tak ująłem, nazwałem poprzedni odcinek. Fatalna pomyłka ukraińskiej polityki. Ale my też popełnialiśmy błędy. Błędną politykę za czasów pana Tuska, ale również częściowo, gdy sprawowali funkcję premierów pan Pawlak, czy pan Cimoszewicz, czy pan Miller, też, szanowni państwo, z tymi niewykorzystanymi szansami podczas operacji irackiej moglibyśmy wracać do katastrofalnych błędów premiera Buzka, Marcinkiewicza, który nie spełnił pokładanych w nim przez Prawo i Sprawiedliwość oczekiwań. Panią Kopacz, która w żywe oczy kłamała polskiemu społeczeństwu. Takich ludzi mieliśmy. Jana Krzysztofa Bieleckiego, przyjaciela pana Tuska i członka jego partii. No, szanowni państwo, naprawdę mieliśmy ludzi, którym nie można było ufać. Do dzisiaj powtarzamy niektóre błędy i niektóre rzeczy stają się dla nas jasne, konkretne, mało czasem zrozumiałe, ale rzeczy, które popełnialiśmy, błędy, które popełnialiśmy, których nie chcemy już pamiętać, nie chcemy wspominać, ponieważ są dla nas żenujące, sprawiają, że osłabiają naszą racjonalność, nasz sposób postrzegania świata. To wszystko, w co wierzyliśmy, jest jakby, mówiąc szczerze, zamieciane pod dywan, jakby schowane, jakieś wstydliwe. To wszystko, co kształtowało siłę naszego państwa. Próbowano to zniszczyć, spłycić. Przecież te różowe flagi, orzeł z czekolady, wygłupy pana Komorowskiego, prezydenta Polski, ataki na krytyków tych antykomor, próba ataku na dziennikarzy wprost, próba zatuszowania afery u Sowy, tych nagrań. To wszystko, szanowni państwo, miało miejsce. Tak samo jak miał miejsce reset. Tego nie da się zamydlić, zamazać, wziąć kredkę i zamazać czarnym tuszem, wziąć ołówek czy atrament. Szanowni Państwo, czy weźmiemy coś grafitowego, czy weźmiemy coś marzącego? Nie, to piszącego, babrzącego na papierze. Tego się nie zamarzy, tego się nie zmieni. Więc rozumiem słabość dyplomacji ukraińskiej, która no, jest w katastrofalnej sytuacji, bo na froncie nie ma takich dostaw, no po prostu jeżeli czołgi dostarczone M50, 55, dawniej chyba rosyjskie te 54 czy 55, no szanowni Państwo, przerobione, które Słowacy dostarczyli, a rozpadają się, no bo wiadomo, konstrukcja rosyjska to Rosjanie, czy troszeczkę poprawicie działo, czy dacie więcej dział, dłuższe działo, inne działo, to ciągle, szanowni Państwo, to jest ten pancerz, który umią rozwalić Rosjanie. Po to są nam potrzebne koreańskie, bo z takimi czołgami Rosjanie nie mieli do czynienia. A nie ukrywajmy, że to przeciwko ich agresji potrzebujemy broni. Tak, szanowni Państwo, wygląda sytuacja nieciekawie. Nieciekawie też na azjatyckim polu walki.
Łódź podwodna z jądrowym uzbrojeniem amerykańska wpłynęła do portu w Korei Południowej. Korea Północna mówi, że wystarczy zagrożenie, przeświadczenie o zagrożeniu, żeby oni użyli broni jądrowej. Więc, szanowni Państwo, jesteśmy naprawdę w sytuacji trudnej międzynarodowej. Już nie tylko wojna na Ukrainie, ale również zagrożenie dla Korei i Tajwanu wymaga specjalnego zachowania się państw natowskich. Państwa Paktu Północnoatlantyckiego muszą być żandarmami, którzy pilnują spokoju i dbają o bezpieczeństwo. Ale żandarm dba o spokój, bo jest policjantem, natomiast wojskowy dba o bezpieczeństwo, bo może walczyć i może usadzić agresora. Agresorów jest tutaj kilku. Potencjalnych agresorów. Nie wiem, jak to ująć w kilku kategoriach. Bo flanka azjatycka zagrożona. Tu flanka wschodnia zagrożona. Flanka zachodnia to tam ma być silne uzbrojenie Unii Europejskiej, ale do końca nie jesteśmy w stanie postawić i uznać, że któryś z tych państw będzie czarnym koniem, no bo na Niemcy nie ma co liczyć. Widać tutaj, szanowni Państwo, że nie będą oni stanowić dla nas wsparcia. Nie będą dla nas otuchą i wspomożeniem, raczej będą przeszkodą taką, jak jedziemy samochodem, nagle drzewo się wali, musimy tą przeszkodę ominąć. To Niemcy są tym zwalonym drzewem, tą zwaloną kłodą, którą musimy przesunąć, aby kontynuować jazdę. I szanowni Państwo, to już się nie zmieni. To już jest, szanowni Państwo, praktyka stosunków międzynarodowych i praktyka naszego uczestnictwa w tych stosunkach międzynarodowych. Musimy zapomnieć o tym, że kiedyś wybierano Niemców na adwokata naszej obecności. Szanowni Państwo, ale wiecie, na jakiej to było podstawie. Już było o tym mówione. Na naiwności. Wiara w niemieckich kanclerzy, no to mi przypomina, szanowni Państwo, nie w sferze anegdoty, tylko coś, co rzeczywiście się wydarzyło. Pani kanclerz Pani kanclerz, nie, wtedy nie pani kanclerz Merkel, pan chyba Schmidt kanclerz, nie wiem jak to się chyba tak nazywał ten kanclerz, przyjechał za premierostwa pani Thatcher do Anglii. Premier lewicowy, premier kanclerz SPD. No i odbyła się rozmowa. Jak we wspomnieniach pisze pani Margaret Thatcher, premier Wielkiej Brytanii, mówi, że no w pewnym momencie powiedziałam kanclerzowi, że no niby jesteśmy w innych formacjach, bo ja partia konserwatywna, pan socjaldemokracja niemiecka, to jednak mamy te same poglądy, mamy tak samo myślimy, tak samo patrzymy na świat. Pani premier, proszę tego nie mówić, nie powtarzać, mogą nas podsłuchiwać. Ja marnie wtedy skończę. Skończę, jak wrócę do Niemiec, nikt nie może się tego dowiedzieć. Błagam panią, niech pan już tego więcej nie mówi. Kanclerz Niemiec. Mazgaj, tchórz, bał się samego siebie czy swego cienia. Bał się wszystkiego. I takich ludzi, szanowni państwo, Platforma Obywatelska ceni i uważa za swoich mentorów. Nic dziwnego, że potem mamy płakusiów, tygrysków, rudych lisków, którzy, szanowni państwo, próbują wmawiać Polakom, że powinni mieć kompleksy, ponieważ kompleksy mają też ich władcy i sponsorzy, czyli Niemcy. Strach, szanowni państwo, w polityce, no to wystawia się na ostrzo. A jak wiemy, Brytyjczycy, żona baroneta, pani premier również, jak wszyscy Anglicy, lubi polowania. Więc ten pan kanclerz był takim celem tego polowania, no i został upolowany. Ale to wtedy Brytyjczycy pokazywali swoją wyższość na polu dyplomacji. Przypomina mi się też ten burmistrz Londynu, którego poniżono w Gdańsku, pani Dulkiewicz go poniżyła w sposób rasistowski, wulgarny, ohydny potraktowała, a pismaki z Wyborczej czy dziennikarzyny, reporterzy z TVN-u na to nie zwrócili uwagi. No bo gdyby to był ktoś tak się wyraził z PiSu, no to wtedy była afera międzynarodowa, a rasistka z Gdańska, prezydent Gdańska może być promowana pomimo takiego języka i tego ujęcia. Zresztą jest zdjęcie na Facebooku, na którym ona, ta pani i pan Tusk mówią, że ich serca są w Berlinie. No a że Berlin, pamiętacie, partia nazistowska, Niemcy dość szeroko popierali i wstępowali w szeregi tej partii NSDAP, to nie ma się co dziwić, że tacy naziści widzą, tacy rasiści widzą w nazistach niemieckich, czyli w Niemcach, swoich promotorów swojej walki o tak zwaną demokrację. Oj, gdyby chociaż wiedzieli, co to jest ta demokracja i z czym to się je, mówiąc tak kolokwialnie, z czym to się je, no to można by było, szanowni państwo, uznać, że jeszcze z nich jacy tacy ludzie będą. Ale nie ma co na takie rzeczy liczyć. Rozwija się kampania. Prowokacje, prowokacje, prowokacje. Platforma i Lewica dążą do wynarodowienia i zniszczenia Polski całkowicie. Do wyludnienia Polski i zniszczenia, ponieważ ta Polska przeszkadza. Zresztą w resecie też mamy pana Putina, który podkreśla, że Polska jest wersalskim bękartem, to co kiedyś mówił Mołotow, i że w zasadzie nie powinna istnieć, no chyba że jako wasal Berlina i Moskwy. Szanowni Państwo, i polski premier wtedy nie reagował. Pan Tusk dbał o własny interes, no i pana Cimoszewicza, a nie dbał o Polskę. Tacy ludzie z nami sprawowali władzę i tacy ludzie dążą do ponownego sprawowania władzy w Polsce. Cóż powiemy, no cóż możemy poradzić. Takich mieliśmy polityków i takie polityczki jak pani Kopacz. Oj, szanowni państwo, pamiętacie tych z PO, gdy była zamieć, to mówili, no cóż, no drogowcy nie wyjadą, no po co mają wyjeżdżać i odśnieżać, przecież taki mamy klimat. A potem ta pani, o której mówię, kandydowała na prezydenta, ale została usunięta, po Platformie doszedł, Doszli do wniosku, że kobieta to zły wymysł, bo oni są tak feministycznie nastawieni, że wolą pana Wysokiego <laughs> niż panią, która nawet nie wie, gdzie został ukryty program wyborczy jej partii. Tak, szanowni państwo, no, z takimi śmiesznotkami mamy i mieliśmy do czynienia. Dzisiaj walka ideologiczna, walka o przyszłość, walka, która musi zakończyć się w sumie sumą strat jednej albo drugiej stronie. To jest gra o sumie zerowej, czyli gra na wyniszczenie jednej ze stron. Zwycięstwo całkowicie, ale mamy wybory, szanowni państwo, nie wojnę. Więc przecież obydwie formacje znajdą się w parlamencie. Oby nie Platforma, ale na taką łaskawość losu nie ma co liczyć. Wiadomo, że się znajdą, ale ci ludzie, przecież nawet pan Tusk w TVN-ie, co zostało <laughs> nagrane i puszczone, przyznał się, że został przez Niemców zmuszony do tego, żeby kandydować do parlamentu polskiego, a on nie ma na to najmniejszej ochoty. Ale to jest przymus, przecież wyrzucono go w połowie kadencji Europejskiej Partii Ludowej, przestał być jej przewodniczącym i wyrzucono go. I pani Laje powiedziała: drogi Donaldzie, spotkamy się dopiero, jak będziesz premierem Polski. No to, szanowni państwo, on stara się ze wszech miar takim premierem zostać, bo nie ma żadnej innej możliwości. Chociaż rzecz jasna, gruba jego emerytura i pana Arłukowicz, który tu mówi, że wszystkie finanse powinien pan premier Morawiecki ujawniać, pan Tusk, to jest głupota, żeby go o cokolwiek prosić, o jakiekolwiek ujawnianie. On nie musi. On nic nie musi. Oni nie muszą, bo są Platformą Obywatelską. Szanowni Państwo, Arłukowicz to ten pan, co w TVN-owskim agencie występował, potem został uwzględniony na liście SLD, a potem został ministrem zdrowia w rządzie PO-PSL. Pamiętacie tą katastrofę w polskich szpitalach? No to pan Arłukowicz, lekarz z wykształcenia. I ten pan, który mówił, że wszystko się cofnie, zabierze się 13, 14 emeryturę, darmowe leki. Nie będzie udogodnień, będą utrudnienia i podniesie się wiek emerytalny. A ludzie, jak będą chcieli jakoś żyć, wiązać koniec z końcem, to niestety wezmą wysokoprocentowe pożyczki. Zresztą obniży się w ogóle pensję, wróci się do stanu sprzed 2014 roku. No, szanowni Państwo, takich mamy ludzi, takie mamy perspektywy, takich mamy polityków Platformy Obywatelskiej. Ludzie, ich zwolennicy mówią, to nieprawda, to są kłamstwa PiSu, no ale oni sami, szanowni Państwo, mówią te rzeczy. Nikt im nie wmawia, nikt im nie przykłada pistoletu do głowy i nie każe mówić takich rzeczy. Oni sami to robią z własnej inicjatywy. Oni sami tak postępują. Nikt nie każe im tego mówić. Nikt na nich tego nie wymusza. Oni sami to mówią. Przecież mówił czołowy ich myśliciel, czy raczej spin doktor, jak się to mówi, że muszą kłamać, kłamać, jeszcze raz kłamać. A inny polityk, pamiętajcie, mówił, że dwa razy obiecane to tak jak raz dane. Więc, szanowni Państwo, to się nie zmienia i to się nie zmieni. I tak jak pan Wysoki chciałby, żeby tylko pytania właściwe były zadawane, na przykład czy jeszcze rośnie? No cóż, będzie na pewno tył. Wszerz będzie rósł, ale wzwyż już raczej nie. Ale pamiętajcie, że to go obraża. Można mówić o nim inne, bardzo nawet brzydkie czy wulgarne rzeczy, ale nie zapominajcie mówić o panu Trzaskusiu pan Wysoki. Bo jak tylko zapomnicie, to grożą wam konsekwencje prawne, proces, wysokie odszkodowanie i długa odsiadka. To wam załatwią sędziowie na telefon Platformy Obywatelskiej i z tym musicie się, szanowni Państwo, liczyć. Tak to, szanowni Państwo, wygląda. No, dzisiaj, jak widzicie, w końcu pokazałem swoją twarz. Widzicie mnie, no, jak podczas siłowego treningu trenuję jeszcze jakąś starodawną ziemską <laughs> bronią. Ale widzicie, pojawiłem się tutaj. Więc nikt mi nie zarzuci, że ukrywam się. Nie ukrywam się i jestem gotowy tutaj rozmawiać z każdym na każdy temat. Ale szanowni Państwo, nie o to tu oczywiście chodzi. Polityka jest taka, jaka jest. Mamy tych platformersów, którzy są uzależnieni od wsparcia niemiecko-rosyjskiego. Mówiłem już o Konfederacji, teraz pani Sierakowska Siarkowska, przepraszam, ale tego nazwiska nie pamiętam za dokładnie, ale pani, która była w Kukiz 15, potem w Partii Republikańskiej, a zaczynała podobno w Młodzieży Wszechpolskiej, potem w Prawie i Sprawiedliwości, w Suwerennej Polsce i teraz, szanowni państwo, przeszła do Konfederacji. No, takie, szanowni państwo, będą odszczepieńskie zachowania powtarzać się. Ale to jest polityka, szanowni państwo. To jest polityka, którą no, musimy przecierpieć i musimy w końcu zrozumieć, jeżeli chcemy prawidłowo funkcjonować. Ale pamiętajcie, wybór należy do was. Dokonałem tu pokrótkiej analizy, pewnych rzeczy podsumowałem, jeszcze z tym nie skończyłem. Jeszcze z tym nie skończyłem, mamy dopiero 99 numer tych politycznych idoli. I szanowni państwo, mam nadzieję, że jeszcze kilka filmów nagram. Pozdrawiam serdecznie, szanowni państwa, do usłyszenia w kolejnym wydaniu. Pozdrawiam.